Czy wiesz, że jeden duży banan zawiera nawet do 400 mg potasu? To tyle samo, ile tracisz podczas godziny intensywnego wysiłku. Jeśli trenujesz, potas jest dla Ciebie szczególnie ważny. Wspiera skurcze mięśni, nawodnienie i przewodnictwo nerwowe. Ponadto reguluje gospodarkę elektrolitową i pomaga w produkcji energii. Według Europejskiego Urzędu do Spraw Bezpieczeństwa Żywności dorosły człowiek powinien spożywać 3,5 tysiąca mg potasu na dobę. Niestety, podobnie jak w przypadku sodu, potas tracimy z potem. W zależności od intensywności i długości wysiłku oraz warunków atmosferycznych możemy go stracić nawet do 600 mg na godzinę aktywności. A niedobory potasu mogą prowadzić do problemów z sercem, zmęczenia czy skurczów mięśni. Dlatego warto pamiętać, aby w naszej diecie znalazły się produkty bogate w potas, takie jak banany, ziemniaki, awokado czy orzechy. Zaobserwuj po więcej sportowych faktów.